Vlogmas, dzień pierwszy. Rzadko piję kawę, mniej więcej raz na półtora miesiąca, dlatego nie kupowałam kalendarza adwentowego z kawą, ale grudzień to i tak dla mnie wyzwanie, więc na pewno będę kawę piła częściej. Dziewczyny skaczą, będę kawę piła częściej, dlatego kupiłam sobie zestaw 12 saszetek kawy w 12 różnych smakach. Nie będę piła całej kawy dziennie, bo to dla mnie za dużo. Później nie mogłabym spać. <laughs> Dzisiaj zdecyduję się chyba na orzechy laskowe. Kawa? Co to, Anielciu? Co to jest? Co to jest, Anielciu? Chciałaś się tym pobawić? A to przeczytasz?
Samy. D, O, S, nos.
Super! Jest 3:30. Normalnie o tej porze to Anielka już ma drzemkę. A dzisiaj dopiero wychodzimy na plac zabaw i właściwie to nie idziemy na plac zabaw, bo dzieci już wróciły ze szkoły. Dzisiaj Anielka bardzo, bardzo wcześnie wstała. Nie mogła przez półtorej godziny zasnąć. Później zasnęła i spała bardzo długo. Więc wyszłyśmy późno. No i nie idziemy na plac zabaw, bo już są dzieci. Więc idziemy chyba na kałużę, która nie jest zbyt duża, bo już od kilku dni nie padał deszcz. Tak, w Anglii się zdarza, że przez kilka dni nie pada deszcz. Rzadko to rzadko, ale się zdarza. Jutro będzie padał. <laughs> Nie wiem, czy Anielka pójdzie spać, bo już powinna o tej porze mieć drzemkę. Nie wiem, czy ją usypiać, czy to nie ma sensu, czy dzisiaj będzie dzień bez drzemki. Zobaczymy, w jakiej będzie kondycji, czy będzie chciała spać, czy nie. Anusi się spodobały okulary. Co tam? Nie masz już żadnej przekąski? Zaraz ci coś dam. Zaraz coś ci dam.
Anusi się bardzo świąteczne okulary spodobały. A dziam, dziam, dziam. Bum, bum, bum. Bu. Chodź, zobaczymy, co my tu mamy. Co my tu mamy dzisiaj dla ciebie? Może najpierw owocki. Wybierz sobie, czy wolisz jogurt, czy breaki. Jogurt? Okej. Już otwieramy. Zawsze jak tylko wychodzimy na dwór, Anielka od razu chce coś jeść. Właściwie
Ale to nie ze szkoły, przecież to są z domku.
z domku.
Tak.
A skąd wiesz, że nie ze szkoły?
To mają takie ubranka nie z szkoły.
Nie mają mundurków szkolnych. Mają mundurki, tylko że są przykryte kurtkami, wiesz? Bo jest zimno i dzieci w kurtkach chodzą. I pod kurtkami są mundurki. Tak, właściwie Anielka dostaje już <laughs> przekąskę, jak tylko wsiądzie do wózka, żebym się mogła w spokoju ubrać w płaszcz, bo inaczej jest krzyk.
O, tam jest najlepsze miejsce. Tam jest takie... O tak. O tam.
Tam idziemy? Dobrze.
Nie, tam się jest jabłko, nie tam się nie ma kwiatów. Jesteśmy koło tego. Już jesteśmy tak bliziutko.
Czy Aniel ci pokazujesz, że na plac zabaw nie możemy, są już dzieci.
Już jesteśmy.
Aha, tutaj mamy być. Okej. Może dzieci niedługo pójdą, Anielciu, to my będziemy mogły pójść. Ła, wózek nam ucieka.
Teraz my będziemy tutaj biegać dookoła.
Będziemy biegać dookoła. Przygotowujemy chińszczyznę, ale ktoś mi tu marchewki wyjada, więc muszę dokroić następną marchewę. Lubisz marchewki?
Mhm.
A kawa, którą sobie dzisiaj wypiłam, to nie był orzech laskowy, a orzech laskowy z cynamonem, więc naprawdę już świąteczne zapachy. Jeszcze trochę marchewki.
Cześć kochani, co tam robicie tutaj? My gotujemy tu obiad. To jest moja łota. Ja jem nakrawkę. Patrz, jaką mam. Ja mam taką bluzeczkę.
To jest sukieneczka, kochanie.
Taką sukieneczkę mam. On ma taki uśmieszek, patrz.
Mhm.
To jest taki uśmieszek kotka. I mogę? Mamusiu?
Możesz, córusiu. Ana już otwiera swój kalendarz. I który jest dzisiaj dzień? Dzisiaj jest pierwszy dzień. Szukaj, gdzie jest jeden.
Jeden.
No, dzisiaj jest jeden. Dzisiaj, Ana, co miałaś w swoim okienku? W jedynce co było?
Czekoladowy Mikołajek.
Dlatego nienawidzę dywanów. Anielka właśnie zrobiła kilka kolejnych plam jagódkami. Anielciu, proszę cię, nie idź tutaj, już wystarczy, że masz całe ubranie brudne. W moim domu nigdy dywanów nie będzie. Ale to jest wynajmowane, więc no, zresztą ten dywan wygląda tak, jak wygląda. Codziennie powstają nowe plamy. Nie, ja nie rozumiem idei dywanów. Naprawdę nie rozumiem idei dywanów, już zwłaszcza białych. Otwieranie kalendarza herbacianego widzieliście już u mnie na kanale, więc jeżeli ktoś nie widział, to będzie miał niespodziankę. Jeżeli ktoś widział, to nie. Nie mogę zebrać myśli, tak mnie głowa boli i zaraz idę łyknąć tabletkę. W każdym razie dzisiaj mamy herbatę. Biała herbata liczi kakao. Herbatka się zaparza, a ja muszę złożyć pranie, bo w pralce bierze się następne. Chwilowo ją zatrzymałam, bo bardzo hałasuje. Już jesteśmy na etapie kolejnych płukań.
Muszę pozmywać naczynia i posprzątać w kuchni. Nie wiem, jak to się dzieje, że po jednym dniu robi nam się taki huragan. Czy u Was też tak jest? Później posprzątać. Ach, jeszcze trzeba zrobić Anielce kolację i Anie też. I posprzątać na górze. I można kłaść dziewczyny spać. Przez przypadek nie włączyło mi się nagrywanie, ale Ana otworzyła cyferkę 1 w swoim kalendarzu i mamy tutaj naszyjnik. Zaraz go rozplączę. Musimy być cichutko, bo Anielka już śpi. Mam nadzieję, że w ogóle będzie mnie słychać. Dobrze, już. Fajny? Dobra, to lecimy dalej. Tutaj mamy Mikołaja, który odlicza dni. Anusia już ustawia. Bardzo dobrze. 1. Dzisiaj jest pierwszy dzień grudnia. Brawo! Teraz to otwieraj. Tutaj pokażemy tylko. Tutaj mamy takiego Mikołaja, który ma ponumerowaną brodę i pompony. Będziemy naklejać codziennie jeden pompon na brodzie. Otworzysz? Super przecięte. Wow. To weźmiemy do śmietniczka. I to też do śmietniczka.
Jeszcze oczko.
Aha, jeszcze oczko zostało. A, tu jest jedno oczko, rzeczywiście. Okej.
Ja
To może najpierw przyklej Mikołajowi oczy, żeby mu nie było tak źle bez oczu. Wiesz, jak trzeba? Trzeba tutaj zdjąć taki papierek i będzie można przykleić. Super, jedno oko. Drugie jest tutaj. Okej, nasz Mikołaj już ma oczy.
Patrz, to jest nóż.
Już jestem też niewyspana. O, super, na nosie, brawo. I teraz jeden pompon przykleimy tu, gdzie jest cyferka 1. Tutaj, dobra, już ci daję klej. Okej, super. Mamy to.
Ja założyłam taki naszyjnik z kokardką tutaj jest. Patrz.
Ale śliczne, prawda?
I dzisiaj jest pierwsza.
Brawo. To jeszcze jedną rzecz zrobimy.
Tak.
Wow. Zobacz, mamy tu instrukcję.
Patrz, mamy patyczki.
Tak, mamy karteczki, mamy instrukcję.
I dosyć
I dużo różnych fajnych rzeczy, prawda? Co chciałabyś zrobić najpierw? Czy chciałabyś zrobić pingwina, czy sowę?
sowa.
Jej, brawo, mamy naszą pierwszą ozdobę świąteczną. Mamy sowę. Pingwina też dzisiaj robimy, czy jutro?
Dzisiaj.
Dzisiaj.
Super, brawo! Ostatnia rzecz to książeczka Nadchodzą święta. To jest spis treści. W spisie treści są 24 pozycje. Codziennie będziemy uczyły się jednej rzeczy. Pierwsza w kolejności jest kolenda Cicha Noc. O. Ja nie będę nawet próbowała śpiewać, bo byście nigdy więcej nie weszli na mój kanał. Bo jeżeli znacie kogoś, kto zupełnie nie umie śpiewać, to ja na pewno przebijam go tak. Dlatego zaraz puszczę Anię Cichą Noc na YouTubie i mniej więcej się nauczymy tej kolendy. Myślę, że to już wszystko na dzisiaj. Do zobaczenia w kolejnych vlogmasach.
Pa, pa.
Pa, pa.